Wszystko zaczynaliśmy niemal od zera. 18 kwietnia 2007 roku Michel Platini ogłosił w walijskim Cardiff, że Euro 2012 zorganizują Polska i Ukraina. Dziś lista wrocławskich inwestycji gotowych na Euro jest długa, ale dochodzi do niej spis rzeczy, których nie udało się zrealizować. Raport Alberta Bystrońskiego.
Kiedy w kwietniowe przedpołudnie Michel Platini odczytywał nazwy krajów organizatorów Euro, wrocławscy kibice byli w euforii. Zaś w miejscu, gdzie miał pojawić się stadion i drogi łączące go ze światem, rosła trawa, a działkowcy uprawiali marchewkę.
Tak to jest, widzi pan, jak to jest ziemia, to jest piach prawie tutaj.
We Wrocławiu wszystko trzeba było zaczynać od zera. Dzisiaj budowa stadionu jest na ukończeniu. W połowie roku mają być gotowe otaczające go drogi, a najpóźniej jesienią obwodnica autostradowa i nowy terminal wrocławskiego lotniska.
Nie ma praktycznie żadnego ryzyka, abyśmy nie zdążyli, ponieważ 90% inwestycji kończonych jest jeszcze w tym roku.
Na początku przyszłego roku będzie ukończona budowa prowadzącej na stadion linii tzw. Tramwaju Plus. Tylko jedna ważna inwestycja spędza mi sen z powiek, mówi wojewoda i jednocześnie przewodniczący Dolnośląskiego Komitetu Organizacyjnego Euro.
Umiarkowany niepokój wywołuje remont dworca głównego z racji tego, że w harmonogramie on ma być zakończony w ostatnim momencie przed Euro.
Na dworcu końca remontu na razie nie widać, ale w marcu wiceprezes PKP przekonywał we Wrocławiu, że problemu nie będzie.
Zawsze jest ta sama wątpliwość. Zdążymy na 1 maja albo 22 lipca, czy nie zdążymy? Mogę powiedzieć, że tym razem zdążymy.
Lista inwestycji, których przed Euro zrealizować się nie uda, niestety też jest długa. Otwierają ją hotele z luksusowym Hiltonem na czele. Szefowa wrocławskiego biura organizacyjnego Euro twierdzi jednak, że miejsc hotelowych we Wrocławiu nie zabraknie.
Zapewniliśmy UEFA, że wymagane przez nich pokoje będą mieli dostępne. Już je zakontraktowali ponad rok temu, więc co do ich zobowiązań jesteśmy już zabezpieczeni. Teraz koncentrujemy się na przygotowaniu odpowiedniej bazy noclegowej dla kibiców.
Do Euro nie powstaną drogi ekspresowe do Poznania i czeskiej granicy. Przyzwoitą trasą nie dojedziemy także do Warszawy, bo ekspresowa S8 skończy się koło Sycowa. A kibiców zamiast budowanej przez Śląsk Wrocław, czyli Zygmunta Solorza, galerii handlowej koło stadionu przywita wielka dziura w ziemi. Największy rachunek za euro zapłaci budżet Wrocławia. Miasto już dzisiaj jest zadłużone jak nigdy dotąd. To, co budowalibyśmy dwie dekady, powstaje w ciągu 5 lat. We Wrocławiu w czasie Euro zostaną rozegrane tylko 3 mecze piłkarskie. To jest zaledwie 270 minut piłkarskich emocji, które radykalnie zmienią miasto. I to jest prawdziwa magia futbolu. Wrocław, Albert Bystroński.